Prawidłowo działające wycieraczki to podstawowy element bezpieczeństwa jazdy. Na ich sprawność należy zwrócić uwagę szczególnie po zimie. Brak dobrej widoczności w trudnych warunkach może doprowadzić nawet do wypadku. Przed wymianą sprawdzamy rozmiar wycieraczki w pojeździe. Lista samochodów, do których pasują poszczególne wycieraczki, znajduje się na odwrocie opakowania wycieraczek Moje Auto Virage. Zatem łatwo można dopasować odpowiedni rozmiar. Bardzo wiele samochodów posiada uniwersalne mocowanie typu U i to dla nich dedykowana jest wycieraczka serii BASIC. Jest to bezszkieletowa wycieraczka profilowana z klasycznym adapterem i plastikową osłoną bazy mocującej. Wycieraczki serii Moje Auto Virage BASIC pasują do 75% modeli samochodów. Alternatywą dla naszych klientów są wycieraczki Virage z serii COMFORT. Wysoka jakość materiałów, z których została wykonana wycieraczka, czyli wzmocniona guma ścierająca, dodatkowe metalowe mocowanie wycieraczki i fakt, że została pokryta gumowym spoilerem, daje gwarancję jakości. Jak wymienić zużytą wycieraczkę? Ramię wycieraczki podnosimy z nad szyby. Demontujemy starą wycieraczkę. Każde opakowanie wycieraczek Virage zawiera w komplecie 8 adapterów odpowiednich do mocowań w 95% pojazdów. Do bazy mocującej wycieraczki Virage dołączamy wybrany odpowiedni dla naszego modelu adapter i mocujemy na bazie mocującej. Adapter nowej wycieraczki wpinamy w mocowanie ramienia wycieraczki. Opuszczamy wycieraczkę na szybę. Wycieraczki BASIC Moje Auto Virage to uniwersalny adapter typu U, gumowy aerodynamiczny spoiler, plastikowa osłona bazy mocującej. Pasują do 75% modeli samochodów. Wycieraczki COMFORT Moje Auto Virage to wzmocniona guma ścierająca, metalowe mocowanie wycieraczki, 8 adapterów pasujących do 95% pojazdów. Oferta akcesoriów samochodowych Moje Auto Virage obejmuje ponad 120 produktów.